Monika Tomasik, witam Państwa. Dobry wieczór. Czas na magazyn Dzień po dniu. A to był dzień walki o Odrę, walki o to, by poznać przyczyny tego, co się wydarzyło, ale też walki z przyduchą, która w tej chwili zabija to życie w Odrze, które jeszcze pozostało po, po przejściu śmiercionośnej fali. W sprawie Odry wzdłuż Wisły przeszedł, przeszły dzisiaj z kolei żałobne marsze. Pogoda to był też weekend z gwałtowną pogodą. Zalany stadion, alarm przeciwpowodziowy i alerty R C B dla sześciu województw. Na Dolnym Śląsku trwa usuwanie skutków nawałnic. Najnowsze przeszły pod Krakowem i zalane są posesje i drogi. Oprócz tego ideolog Kremla, kremlowskie media oskarżają Ukraińców o zamach na propagandzistę Kremla. Miał wracać spod Moskwy z córką. W ostatnim momencie zmienił plany i córka zginęła, to Daria Dugin. Komu mogło zależeć na śmierci tych osób, to stawiane dziś na świecie pytania. Ale my zapytamy też o jeszcze jedną konkretną sprawę, tym razem z Polski. Zapytamy o hodowlę krów na Mazurach i o okrucieństwo hodowcy. Za mało badań, za dużo zrzutów. Katastrofa na Odrze obnażyła luki systemu. Nawet masowy monitoring może nie pokazać, kiedy z rzeki robią się ścieki, bo sztywne procedury nie nadążają za zmianami w ekosystemie. Ten Odry jest na wpół martwy. Trwają wysiłki, by uratować żywe ryby w Zachodniopomorskiem. Teraz grozi im przyducha. Marzanna Zielińska. Żałoba po Odrze nad Wisłą. Przyjrzyjmy się jeszcze, jak wyglądały te symboliczne marsze żałobne, które przeszły dziś między innymi w Warszawie. To była inicjatywa blisko trzydziestu organizacji. Domagają się wyjaśnienia przyczyn katastrofy ekologicznej i rozwiązań systemowych. To przejęci sytuacją Odry uczestnicy marszu, a co na to eksperci od ekologii i hydrologii. W rozmowach o końcu świata nie kryli złości, że nadal nie znamy winnych skażenia. Ich zdaniem państwo zawiodło, bo nie uchroniło bogactwa naturalnego rzeki o niskim stanie przed zrzutem słonej wody z zakładów przemysłowych. Pytali też, czy w przyszłości państwo zadziała, gdy dojdzie do podobnej sytuacji. Prezydent Zełenski w rosyjskiej telewizji na Krymie z przesłaniem Sława Ukrainie. To sprawka ukraińskich hakerów. Nie wiadomo, kto natomiast stoi za zamachem na ideologa Kremla, gdzie pod Moskwą w eksplozji auta zginęła jego córka. Aleksandr Dugin twierdził między innymi, że Ukraińcy to nie ludzie. Anna Czerwińska.
I jeszcze więcej o wątku zamachu na kremlowskich propagandzistów, w którym zginęła Daria Dugina. To temat, którym zajmują się światowe media i pytają, komu mogło zależeć na śmierci Aleksandra Dugina. Rosyjskie media oskarżają Ukraińców, jednak zdaniem gości Faktów po faktach zlecenie mogło popłynąć także z Rosji. A w magazynie Dzień po dniu mamy teraz najnowsze doniesienia dotyczące skutków gwałtownej pogody, tym razem z Małopolski, bo tam właśnie dotarły silne opady deszczu. One spowodowały podtopienia. Państwowa Straż Pożarna informuje o stu zdarzeniach w całym województwie, przy czym siedemdziesiąt z nich w powiecie krakowskim. Zresztą najbardziej trudna sytuacja była na północ od Krakowa. W miejscowości Zielonki wylała rzeka, zalane są posesje i lokalne drogi. A burzowy był cały weekend w województwie śląskim. Z kolei w Dzierżoniowie na Dolnym Śląsku w jeden dzień spadło tyle opadów, co zwykle w cały miesiąc. Ale alert R C B obowiązuje w sumie dla sześciu województw. To albo ostrzeżenie przed burzami z gradem, albo gwałtownym wzrostem stanu wód w rzekach. Marta Warchoł. Takie dobre wiadomości. I to był magazyn Dzień po dniu. Ja Państwu dziękuję za uwagę. Życzę miłego wieczoru.